Cześć, ja nazywam się Małgosia Machniewicz, a Ty słuchasz podcastu Pani od Zmiany, w którym dzielę się moją pasją, jaką jest wspieranie innych w rozwoju. Promuję taki sposób pracy nad sobą, który zakłada rozwój bez spiny, charówki i wyrzeczeń. Wierzę, że warto pracować sprytnie, a nie ciężko. I wskazówkami na to, jak można to robić, dzielę się w każdym odcinku.
Często w życiu jest tak, że potrzebujemy podjąć jakąś ważną decyzję, że musimy coś wybrać między sobą, o czymś zdecydować, no chociażby w życiu zawodowym, czasem o jakimś ważnym kontrakcie, albo jeśli jesteśmy szefami, to czy kogoś zatrudnić, albo nie daj Boże zwolnić. No w życiu osobistym czasem wybieramy na przykład mieszkanie, które mamy kupić, albo potrzebujemy podjąć decyzję, czy dalej inwestować w związek, w którym jesteśmy. To są bardzo trudne decyzje i czasami, kiedy poświęcamy na to tak dużo czasu i mocno się z tym borykamy, to już mamy w pewnym momencie ochotę po prostu rzucić monetą albo skorzystać z kuli zgaduli. Swoją drogą to bardzo fajne urządzenie. To taka kula wypełniona wodą, w której pływają kostki i kiedy dobrze się nią potrząśnie, to w takim okienku jedna z tych kostek pojawia się jedną ze swoich ścian i na tej ścianie jest napisana odpowiedź na pytanie, które kuli zadaliśmy. Fajna sprawa. Dzisiaj opowiem Ci o tym, jak możesz w trochę mniej typowy sposób zaprząc taką monetę albo kulę zgadulę do tego, żeby pomogła Ci podjąć pewną decyzję. Dlatego, że kiedy mamy do podjęcia decyzję, to najczęściej możemy zrobić dwie rzeczy. Albo zaufać swojej wewnętrznej intuicji, choć znam takich, którzy w takiej sytuacji mówią: nie, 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 ja to muszę podejmować racjonalne decyzje. No albo ta druga rzecz to właśnie dokonać jakiejś analizy, wymyślić wszystkie za i przeciw, zrobić sobie pewien rodzaj tabelki, prawo i lewo, co przemawia za jedną decyzją, co za drugą. Można wybrać sobie pewne kryteria, które zdecydują o tym, na jaką rzecz padnie wybór. Natomiast to wszystko zajmuje czas. To wszystko jest mocno czasochłonne i czasami po prostu tego czasu nie mamy wystarczająco. Na przykład kiedy ktoś nas pyta o radę, no to nie możemy wyciągnąć kartki i na niej robić sobie pewnej analizy. Najczęściej jednak coś sugerujemy tej drugiej osobie. I właśnie słuchania intuicji, tych takich wewnętrznych podszeptów, czasami warto z nich korzystać, ale pod pewnymi warunkami i o tym też dzisiaj opowiem. Natomiast zamiast o tym, jak decydować pod kątem intuicji, czy jej ufać, warto zrozumieć, jak działa intuicja, skąd ona się w nas bierze i w jaki sposób ona funkcjonuje, jak się buduje w naszym życiu. I wykorzystam do tego taką metaforę teatru. Wyobraź sobie scenę, to będzie ten nasz mózg świadomy, czyli to miejsce, w którym wszystko widzimy, w którym analizujemy i świadomie podejmujemy decyzje.
No i w teatrze są jeszcze kulisy, czyli coś takiego, czego nie widać na pierwszy rzut oka. I umówmy się, że to będzie taka pamięć głęboka nasza, taka nieświadomość. Przez całe życie nasze na scenie odbywa się bardzo dużo różnych procesów decyzyjnych. Świadomie podejmujemy decyzje, właśnie wybieramy kryteria, robimy tabele, szukamy różnych danych, informacji i w końcu podejmujemy bardzo różne decyzje w naszym życiu. I to wszystko, co dzieje się na scenie i co jest racjonalną decyzją, jest później archiwizowane głęboko w naszym mózgu, właśnie w tej pamięci głębokiej. To jest drugi etap. To wszystko jest tam składane gdzieś pod spodem. To nie wypływa nam na wierzch tak na co dzień, te wszystkie podjęte przez nasze życie decyzje, ale one tam wszystkie są. Tam są gromadzone również nasze przekonania na różne tematy. Tam jest cała potężna baza wiedzy gromadzona przez nasze życie. To wszystko toczy się w tym myśleniu nieświadomym i nie jest to wyrzucane tak na co dzień. Ale kiedy czasami potrzebujemy zadać sobie jakieś pytanie, podjąć jakąś decyzję i na scenie pojawia się to pytanie, jest zadawane do kulis. Czyli to pytanie sięga gdzieś głęboko do tej naszej pamięci, do tego naszego mózgu nieświadomego i tam toczy się proces. Mimo tego, że on jest nieświadomy, to na scenę wypluwana jest gotowa odpowiedź. Kiedy na przykład pytaniem byłoby, czy mam rzucić tą pracę, czy nie, i zadamy to pytanie do nieświadomości, to tam odbędzie się cały proces w oparciu o nasze ulubione kryteria, o nasze sposoby podejmowania decyzji, o wszystkie informacje na temat naszych preferencji, ale na scenę wypluwana jest tylko gotowa odpowiedź, tak lub nie. I ona nie zawiera uzasadnienia. Jeśli ktoś nas zapyta, czemu tak myślimy, to nie potrafimy podać racjonalnych argumentów, ale często mówimy, tak mi się wydaje, tak czuję, że powinnam zrobić. Kiedy zastanawiamy się nad jednym mieszkaniem albo drugim, czasami wejdziemy do któregoś i mówimy sobie, kurczę, to jest moje mieszkanie, czuję tutaj wszystko, że mówi mi, że właśnie to jest to, które powinnam kupić. Albo na przykład, czy powinniśmy dalej zostać w jakimś związku, w którym jesteśmy już dłużej i jest taki moment trochę decyzyjny, zastanawiamy się nad tym. No i warto byłoby takiego głosu wewnętrznego posłuchać, bo te wszystkie decyzje, które zapadają w nieświadomości, one nie są tak po prostu losowo wyplute, tylko to są informacje, które tam były składane przez wiele, wiele lat, wiele procesów decyzyjnych jest tam zarchiwizowanych i takie zadane z tej głównej sceny za kulisy pytanie, ono przechodzi te wszystkie procesy podejmowania decyzji, tylko one nie odbywają się na scenie głównej, gdzie wszystko racjonalnie analizujemy i dostajemy po prostu gotową odpowiedź, ale bez konkretnego uzasadnienia. No to w takim razie, kiedy moglibyśmy ufać intuicji? Pod jakimi warunkami należałoby uznać, że taki wewnętrzny podszept jest słuszny i można by mu zaufać?
To jest tak, że kiedy przez całe życie składamy sobie te procesy decyzyjne, kiedy je kolekcjonujemy, kiedy mamy ich dosyć dużo i kiedy one są poprawne, to znaczy na ich podstawie podejmujemy decyzje, które później uznajemy za dobre, to one wszystkie są archiwizowane w głowie. Więc jeśli w życiu podejmowaliśmy wiele różnych racjonalnie podjętych decyzji, świadomie podjętych decyzji i one były dobre, to należy uznać, że mój mózg nauczył się już tego, jak ja mogę dobrze podejmować decyzje. Wtedy zadane pytanie ze sceny za kulisy może oczekiwać tylko gotowej odpowiedzi, bo tamten proces się po prostu toczy. Czyli jeśli mamy w swoim życiu dużo podjętych dobrych decyzji świadomie, to kiedy sięgamy do intuicji, można jej zaufać. Druga sytuacja to taka, kiedy podejmując świadomie decyzje i uznajemy je później za błędne, wyciągamy z nich wnioski, czyli świadomie poprawiamy na przyszłość swój proces decyzyjny. Uczymy swój mózg tego, że jeśli popełniliśmy gdzieś błąd we wnioskowaniu, w wybieraniu kryteriów, w jakimś dobieraniu informacji, to na następny raz wprowadzamy niejako do swojego mózgu jakąś poprawkę i wtedy jeśli wyciągamy z tych błędnie zdecydowanych procesów jakieś wnioski, to też mózg zostaje dobrze nauczony tego, jak kolejnym razem ten proces decyzyjny powinien przebiegać. Czyli wtedy również możemy zaufać swojej intuicji. No i wtedy, kiedy jeszcze mamy dosyć duże doświadczenie w jakiejś dziedzinie, kiedy przez wiele lat realizujemy zadania w jakimś obszarze, na przykład zawodowym, to często tak jest, że spotykamy fachowca na swojej drodze, który od lat albo dziesiątek lat czasami robi pewne rzeczy w swoim życiu zawodowo. Pytamy go o jakąś decyzję, on mówi, powinnaś zrobić to. Ja pytam, dlaczego? On mówi, no tak uważam, że tak powinnaś zrobić. Jeżeli ta osoba ma bardzo wiele lat dobrych doświadczeń, poprawnych, z sukcesami, to nie należy wymagać od tej osoby tego, żeby argumentowała tą swoją decyzję. Można jej zaufać, bo ona jest po prostu fachowcem i jeśli nawet jej mózg nie podaje bezpośrednio z podświadomości do świadomości gotowej listy argumentów, to po prostu tamten proces decyzyjny zapadł, on się toczył i gotowa odpowiedź jest wypluwana, tak że możemy jej zaufać. Więc warto ufać intuicji pod warunkiem, że jest ona dobrze nauczona przez czas tego, w jaki sposób powinniśmy dobrze podejmować decyzje. My osobiście, każdy ma swoje doświadczenia i to z nich zbudowana jest ta intuicja. Tylko czasami jak posłuchać tej intuicji? My rzadko mamy świadomość tego, co należy zrobić, żeby usłyszeć ten swój głos wewnętrzny. Niektórzy mówią, no tak mi się wydaje i to jest podszept intuicji, ale czasami zastanawiamy się, jak znaleźć tą gotową odpowiedź z podświadomości. I jest właśnie na to bardzo ciekawa metoda. Przy użyciu monety albo tej rzeczonej opisanej wcześniej kuli zgaduli. Otóż kiedy mamy do zadania sobie, do swojej podświadomości, do intuicji naszej jakieś pytanie, to należy je sformułować. To powinno być proste pytanie, najlepiej zamknięte, tak lub nie, albo dotyczące dwóch wyborów, bo jeśli korzystamy z monety, to mamy awers i rewers. Nie wymagajmy od monety, żeby stawała na kancie. Natomiast jeśli na przykład zastanawiamy się, a gdzie w tym roku pojechać na wakacje? W góry czy nad morze? No i przypisujemy tej monecie, na przykład tam, gdzie jest orzeł, przypisujemy góry, tam, gdzie jest reszka, przypisujemy morze. No i kiedy rzucamy monetą i wypadnie jakiś wynik, na przykład wypadnie morze, to nie decydujemy się na to, co podpowiedziała nam moneta, tylko sprawdzamy, jak się czujemy z tym wynikiem. Czyli jeśli wypadnie morze, a my pomyślimy sobie, o kurczę, szkoda, że taki wynik, to nie powinniśmy nad to morze jechać. A jeśli wypadnie morze, powiemy, o kurczę, super, cieszę się z tego wyniku, tego losowania, to to jest dla nas sygnał, że powinniśmy nad to morze pojechać. Czyli to nie moneta, czy na przykład kula zgadula decyduje o tym, co powinniśmy zrobić, tylko nasz stosunek, nasze odczucie do tego, co wypadło w losowaniu, to jest ta podpowiedź dla naszej decyzji. Czyli kiedy mamy do podjęcia ważną, trudną decyzję, warto korzystać z metod losowania, tylko to nie one powinny decydować, tylko to, jak my się czujemy z wynikiem losowania, właśnie z tym orłem czy reszką. No i teraz zaproszę Cię do tego, żeby zadać mnie takie pytanie. Ja Ci pomogę w tym, żeby na kuli zgaduli poszukać odpowiedzi na Twoje pytanie, po to, żebyś mogła sprawdzić, jak się z tą odpowiedzią czujesz. Już 29 stycznia będzie wielki finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy i wszyscy fantastyczni polscy podcasterzy, tacy z ogromnym sercem, będą przez cały dzień prowadzić swoje podcasty. Mój slot będzie o 18:20. Możesz znaleźć na YouTubie kanał podcastów dla WOŚP. Ja zresztą podlinkuję w opisie tego odcinka link do tego kanału i tam w swoim takim czasie na swoje wystąpienie będę czekała na Twoje pytanie. Możesz mi je zadać, wpłacając do naszej podcasterskiej puszki jakieś pytanie. Możesz tam je wpisać, ale wpłacając 25 zł, ja na Twoje pytanie zadam je mojej kuli zgaduli i na żywo na YouTubie w trakcie streamingu podam Ci odpowiedź, po to, żebyś mogła sprawdzić, jak się z tą odpowiedzią czujesz. Także przyszykuj sobie takie pytanie, zastanów się, na jakie z takich dylematów swoich nie znasz jeszcze odpowiedzi i kiedy moja kula zgadula podpowie Ci jakąś losową odpowiedź, sprawdź, jak się z nią czujesz.
Czy cieszysz się z tego, co kula wylosowała, czy raczej mówisz sobie, o szkoda, to wtedy należy unikać tego, co kula podpowiedziała. Dlatego to może być fajny sposób dla Ciebie na podjęcie pewnych decyzji. Ja też dodatkowo pewnie będę podpowiadała różne inne rzeczy. Może podpowiem Ci, nad czym jeszcze możesz się zastanowić w tym obszarze, który Cię nurtuje. Ale ta najbliższa niedziela, 29 stycznia, 18:20, to jest czas, kiedy możemy zastanowić się nad jakąś ważną odpowiedzią na pytanie, które Cię nurtuje. Także dzięki Ci serdecznie za wysłuchanie tego odcinka i do zobaczenia już 29 stycznia o 18:20, albo tak naprawdę w ciągu całego dnia, bo pozostali podcasterzy, oni też mają fantastyczne rzeczy dla Ciebie. Także do usłyszenia i do zobaczenia na YouTubie.